Z tej strony ANTI, witam was w czwartym odcinku z Minecraft jeden osiemnaście. W tym odcinku będziemy sobie łazić trochę po fortecy, ponieważ ja mam ogólnie straszną lipę, jeśli chodzi o y, achievementy w Netherze, bo tak w sumie to po Netherze jeszcze nie łaziłem, dopiero teraz zacząłem, zobaczcie, mam takie achievementy. Y, no i teraz właśnie znalazłem fortecę. Tutaj na czacie macie dokument, udokumentowane, czyli Antipodcox, Tribal Fortress i Into Fire. Moim celem jest zdobycie czaszki oraz dużej ilości właśnie tych blaze rodów, żebym już nie musiał na razie tu przychodzić. Czaszkę dropnął!
Palonego O B S-a sobie.
Czaszkę dropnął! No. Yeah, boy, mamy czaszkę już. W mordę, świnka gruba.
Nigdy.
<laughs> Nie no, wokół, serio?
Ten jebane, ja wylądowałem normalnie, a nagle dostałem, że zginąłem. Nie no, bo...
Ja zawsze jak ćwiczę do Manhunta, to ja co, zawsze praktycznie na każdym seedzie jest tak, kowal i ogólnie seed jest super broken, a jeszcze do tego dostaję dwie fortece, kurde, obok siebie zazwyczaj. Skopujemy oczywiście
Dobra.
Broń bazy kozaka.
podłogę, Jezu, jak to szybko idzie, masakra.
Ej.
Nie mam jeszcze...
Pyk, dobra, skopaliśmy podłogę, kurde, ile się, ile się ich porespiło.
Ojej.
Czyli jesteś zbugowany. Zbugowany, nie dziwię.
Wokół, a ty masz te swoje itemy?
Mam, mam, zgarnąłem.
Mieć główkę Withera? Czy tylko ja zdobyłem? Kurde, jeszcze nie zrobiłem all shiny w ogóle.
Kiedyś chcieliśmy na tego, na smoka.
Też zrobić. Okej, skraftowałem sztabkę z nuggetów.
Ja się, ja się tradowałem raz z Piglinem.
O, w ogóle to jest kolejny ziomek, siema.
Ale jak się raz tradowałem z Piglinem, to
O, w mordę, okropne lagi.
Jak masz laga i tak lata ciągle się odbijasz. To było bez laga.
O, tu są jeszcze sztabki. Potwierdzisz, że wczoraj...
Ja Dawid? Nie wiem, baza jest no, przy wiosce.
Uuu, ale garstka szkieletów. Dzień dobry.
tu pierdzisz, to to cię sputa.
A to...
Trzymałeś się?
O, brodawki. Tego właśnie potrzebowałem. Do, dokładnie. Dawaj te brodawki. No w końcu. Ja sobie chyba odpalę... O, dobra, jeszcze to jest... O, siodła w sumie. Ja siodła nie mam.
Zresztą to jest w takim...
O, to jest... Co jest? I teraz to zauważyłem, że to jest trzech w ogóle tych ziomków. Tu jesteś.
Chodź, bro.
I pyk, Feather
Nie wiem,
Coś,
Falling cztery.
któregoś tam...
Potrzebuję tylko jakiegoś piglina.
jeden.
Spadaj.
Nie wiem czym.
O, są pigliny, dobra. Ma, będziemy mieli kolejny achievement. No, dziękuję bardzo. Zabier, oddaję.
Uwaga.
Uciekam stąd. O, patrzcie, mam jakiś portal.
Dobra, no swoją.
Na kopadło i
Bo co, dla mnie to nie jest to nie.
No właśnie.
Nie!
jego mam zaufanie.
Jezu, co jest grane?
O, no Bedrock jest jeszcze zlago jest trochę zlagowaną wersją.
Okej, mamy portal.
A
Uwaga, dziewięćdziesiąty piąty dzień mamy już. Ogólnie Blobix zniszczył te mury, nawet w sumie nie wiem czemu, ale chyba znowu się otworzył na świat.
Walić Brain.
Ja ogrodziłem całą naszą bazę.
Nie, po prostu prosiliście mnie, żebym otworzył już.
Dobra, to ja mam.
Mówki dalej są dwie.
ja wiem o tym.
E, ja ci coś zrobiłem na, nad bazą.
Pyk. Dobra, mamy, moi drodzy, tak. Brodawki, to jest nowa rzecz. Glowstone mamy. Mamy dziewiętnaście pałek Blaze'a, mamy jedną czaszkę, to jest super. Mamy siodło, to jest spoko, bo ja tego siodła w ogóle nie miałem.
Któregoś
Zobaczcie, mam taki nick niesamowity. Widzicie, ja mam jakiś jeszcze achievement, który mogę zrobić.
Ale lubię sobie dać żółta, nie pomarańczowe.
Ma ktoś
Rangę nie mam.
Ty?
yy, Crying Obsidian? O, Jezu, ty masz dwadzieścia Crying Obsidianu, Blobix. Zrobić to. Pyk.
Ja wczoraj dopiero się dowiedziałem, że
O, mamy to, mamy to, widzowie, mamy. Pyk.
Zauważyłem.
Dobra, pyk, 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 pyk i pyk. Okej, mamy kolejny achievement. Ja nie mam w ogóle
była chyba
trzydzieści diamentów.
achievementu za lawę.
komenda.
Tak, no. Chyba nawiata.
Ja najchętniej ja bym...
E,
Pyk. Dobra, mamy z hot stuff.
tak. Wiesz.
Ona teraz taka.
Oj.
Witajmy.
Znaczy, to jest jeden...
No, no właśnie.
Tak, mam portal, dobra, mam, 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 mam. Trafiłem.
Takie przy lawie.
Dobra, robimy to.
To jeszcze na dodatek.
Popatrzmy w tym czasie jakieś inne achievementy jeszcze. Tu by two, nie wiem, czy zrobię w ogóle. Best Friends Forever, jeszcze nie miałem zwierzątka żadnego.
Chyba jeszcze jeden.
Halo, papuszki, cip, cip, papuszki. O.
Godzinę.
Tak, podczas tego nagrania.
Czy ja dobrze widzę? Papuga! Jest! Bez, na drugim, na drugim nasionku zrobić, skoro.
Ja mam już dwie z, dwie z nich były na, na pierwszy raz.
O. Jej!
Dobra, Dawid, już mnie dwa razy te papugi wystraszyły, pomyślałem, że to Creeper czy tam T N T.
Dzień dobry, mamy Tactical Fishing.
Chyba tak.
Blobix Gaming.
Tu jest. Raz.
Poproszę Glow and chcę zrobić.
Aha, bo wiecie, gej.
O, dziękuję bardzo.
O.
Bill.
Tam jakby krówki jakieś pozabijałem, nie te nasze spoko.
Subskrybuj kanał. Jezu, napisałem knał, dobra, nieważne.
Czołem papugi.
Pyk! Proszę bardzo, subskrybujcie knał, kanał. Osiądź papugo, nie latasz mi po suficie, no.
Okej.
Mam zajebiście dużo.
Nikt, nikt nie, nie, ale jakby ja
Czemu ta wędka ma
Jakbyś to...
kumam, bo tutaj powinienem zrobić...
dwie, dwa haczyki, czy mi się tylko wydaje? Jest! Mam!
Ryby się w ogóle nie łowią. Dwie drugi raz.
O Boże, ale wymiotuję zaraz.
Drugi raz.
O Boże, zjadłem pufferfisha.
Tak?
Dawid.
Ej, bo słuchajcie,
Halo.
Ryby się nie da złowić, dwie sekundy.
Co mam pół serca, no.
Redstone.
Jak teraz nie zrobię łotera, to będzie beka.
O.
O.
Jak będziesz
Jest! Jest! Na koniec odcinka, jest!
Dobra. E, masz.
Dobra, dawaj to. Ten, a trzeci to jest ten. Proszę bardzo.
czyli nie chłopie.
Drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał.
E...
Jak coś, tak szczerze,
Zapraszam do subskrybowania i
Dawid.
diaksy nie jest, nie jest jakoś trudno to.
lajkowania. No i co? Trzymajcie się, pożegnajcie się, chłopaki.
Dobra.
Cześć.
Nara!